Dobra, lecimy tutaj. Cześć, siemanko, z tej strony Jawor. Dzisiaj zagramy sobie Azazelem, którym obiecałem w poprzednim odcinku, ale nie nagrałem, bo mi się nie chciało, miałem lenia. Przepraszam bardzo. Postaram się odcinki wrzucać przynajmniej raz, no może dwa odcinki w tygodniu, ale postaram się jak najwięcej wrzucać. Tak jak to lecimy z tematem. Jak to taki pan Piotruś mówi. Nie, ale ja chcę basementem zacząć. Tak to, o, teraz Thresher. Woda święcona. Nie wiem, co ona robi. Musiałbym sprawdzić. A to potem se sprawdzę. Dawno nie grałem Izaka, więc będę pnioczył. Więc to nie śmiać się, proszę. Bez hejtów. I tyle. Będę się skupiał, będę mało mówił, żeby skilla pokazać. Czerwone ogniskami będę napierdalać. Ale z ognisk hajs chyba tylko dropi, to nie będę ich nawet rozwalał. Nie mam bomb. Taki kamień to może być chyba też wszystko. Ale zazwyczaj dropią niebieskie serca. Co tam jeszcze może? Monety. Jakieś itemy, ale to trinkiety. Tak zwane. Co to? A to gdzieś okres to ma już zjebałem. Chociaż ta woda jest dobra. Jak one tam staną, to to bije ładnie. O. Ale kurwa mać. O, rozjebałem. Tears plus shit. Co ja powiedziałem shit? <laughs> Tears. Nie widzę różnicy żadnej. Zobaczymy. Postaram się przynajmniej mamusię ubić w tym odcinku. Tak to będzie kolorowo. Jak do mamusi nie dojdę. Kurwa, co ja robię? A jestem głupi. Nie wiem, co wziąć nawet. Co to jest? O proszę. Też możemy porozwalać, jest taka mała. Będzie dobrze, będziemy musieli tracić bomb na te kamienie oznaczone. Tak żeby mieli sucherty. Przynajmniej.
No ja pierdolę, co ja robię? Kurwa, do mamusi nie dojdę dzisiaj. Takie pnioki. Dawno nie grałem w Isaaca. Nie wiem hejtować. I tyle. Secret Room ja byłem, to lecimy na bossa. Nie chcę mi żyć marnować. Monstr. O kurwa. Będzie chujowo. Już to czuję. To będzie wipe. Albo... No proszę. Czarne serce. Jeszcze tego gówniaczka. Devil. O, mamy dwa czerwone, możemy iść. Co to jest? A nie będę sprawdzał. Trudno. Dwa serca, no mało muszę życia mieć, żeby do mamusi przynajmniej dojść. Będzie, wiecie, miło, jak padnę. Treasure Room i boss room i tyle. Mało żyć, muszę oszczędzać na mamusię. To mi się przyda. Co to kurwa robi? Ale jestem chujowy. Ja pierdolę. Nie ogarnę. Dobra, chuj tam. Dobra. Szukamy jeszcze treasure roomu. No ja pierdolę. Refleks szachisty, kurwa. W tą grę nie muszę grać. Znaczy dawno bym nie grałem, ale żeby tak pinoczyć. Chujowo. I tyle. <laughs> Nie wiem, po co tu weszłem. Co to? Chyba wezmę to. To jak nas uderzy ktoś, to damage zdaje. Że ja szybko życie tracę, to będzie dla mnie dobre. I tyle. Kamieni nie ma. Oznaczonych.
O kurwa. To tu wjechał. Nadal nie ma treasure roomu. Co się dzieje? Żebym ja na tym nie padł. <laughs> No kurwa. Ale mamy HP. O, mamy treasure. Też okres ma. No dawno nie grałem. Depinaczył nieźle. Ale worth it. Mamy pół serca. Nie, tego nie chcę. Chociaż nie wiem, jak to działa na Azazelu. Ale można przetestować. Zobaczymy na bossie. Na bossie. Na bossie. Lecimy już na bossa. Chyba wszystkie pokoje przejrzałem. Tak. Już spokojnie możemy iść już. Do bossa. Mega ma. Nie lubię mega. O, dlatego. No kurwa, potem padnę. No nie wierzę. No, no to tyle. Coś mi jedno. No nie wierzę. Ja pierdolę. No dobra. Chujnia. Ja w to nie umiem grać. Znaczy dawno w to nie grałem. Tyle wam powiem. Muszę pograć. Jezu. Co ja zrobiłem? No cóż. Więc postaram się nie popadać. Trzeba zrobić coś, jak to się nazywa. Boss Rush Room. Gdzie Azazel zaczyna z kartą The Fool. Jest ładne combo, można powiedzieć. Bierzemy item, używamy The Fool i zrobiliśmy Boss Rush Room. No, dobre, dobre. Trzeba 15 chyba minut mieć na Boss Rush Room. Ale nie jestem pewien. Czy 20. Możecie mi napisać w komentarzach. Zakrwawiony. Okej. Poszło łatwo. Skrzyneczka. Ten item daje nam możliwość chyba gdy jesteśmy na bossie, zabijemy bossa, to musimy jeszcze drugiego zabić. Dwa itemy do góry. Tak samo jest chyba z treasure roomami, ale nie jestem pewien. Poszukam i zobaczymy.
Ale pokażę wam, jak na bossie działa. Znaczy to jest chyba 50% szans. Z tym itemem. Ale nie jestem pewien. Pierw pójdę do treasure roomu po item. Żebyśmy nie padli za szybko. Z moim szczęściem to na basementach można paść. <laughs> Nie no, żartuję. Będę się starał teraz. O chuj! Okej, bo nie widziałem. Co tu mamy? Rainbow Tears. Chyba ona za sobą nie działa. Nie. No na takich postaciach, gdzie łzami strzelamy. Piękny item. Jak na pierwszy raz. <laughs> Bez skojarzeń. <laughs> Byle tam dwóch bossów nie trafiło. A ten boss jest easy. Jakie banie. Tyle powiem. Siu. Speed up. Nie było dwóch bossów. Muszę się pozbyć tego itemu. Znaczy to może być przydatne do treasure roomów. Mogą być dwa na piętrze. Tak samo z bossami. Gdzie można łatwo paść. Jest taki item 2/10. Mogę rzec. Okej. Telefonówka. Głupiec. Hubert. Śmiesznie wygląda. Klucze mam! Kurwa. Dupa, dupa. Nie. Jeszcze kluczyk znaleźć. Może tu będzie secret room. Nie ma. To by chyba było przy sklepie. Zjebałem bombę. Co tam? Jeszcze klucza nie mam, bieda. O, działa jednak. Rainbow Tears na Azazela. Tylko nie widać tych kolorów, co zmienia. Speed down. Chujowo. To co miałbym serduszko raczej. A bombę zmordowałem. Zjebałem piętro, można powiedzieć. Tego powinien ujebać szybko. Łatwo.
Co to? All Damage już mam piękny. Co to mam? 3 super, nie dziękuję. Dupa! Bez treasure roomu. No cóż. I te Purple Heart nie działa. Coś tak średnio, jakbym powiedział. Kurwa mać. Ja to... Nie no, ja nie umiem grać. Pewnie się śmieją. O, chociaż tyle. O, tutaj też będzie chujowo, to gówna. Pajęczarze. Okej. Mam pompę. Ale nadal klucza nie ma. Mam klucz. Oczywiście zostawimy na treasure room. Do sklepu nie ma co wchodzić. Bez 15 monet, albo zapasu monet. To znaczy zapasem bomb. Tu mamy dużo monet w tym automacie na dotację. Tak to nie polecam chodzić. To jest boss. A co sobie wezmę na bossa? Potem przejdę po default. Co nas heala od razu ta karta. Dwa klucze. Dobrze. I to sobie wezmę. Na pewno. To Purple Heart nie działa coś tam. Weźmiemy łapkę. Łapka w górę, hehe. Ja nie cierpię tych pająków. Czy to pajęczarze są? Takie złe, brzydkie. No dobra. O chuj. O chuj. Co tak wolno? Co to? To chyba left hand tak działa. Nie no, co to jest? Aha, Rainbow Tears. To co pokój, co inny pokój ma inne działanie, rozumiem. Tu do Secret Roomu, znaczy do... O, do Secret Roomu nas przyniesie. Nie, tego nie bierzemy. Dupa. To będzie Secret Roomie klucz. Jeszcze. Gdzie jestem? Gdzie jest wyjście? Tutaj. Wrócimy się po default. Na pewno.
Kurwa, co ja zrobiłem? Dobra. To jest chujowy item. Przyciąga przeciwników, więc... Wszystko przyciąga chyba, tak mi się wydaje. Czy to nie działa tak? Ale chyba wszystko te monety. Albo to nie działa na Azazela, no nie wiem. Możecie pisać wszystko w komentarzach. To moje przemyślenia. To moją niewiedzę. No nie wiem, czy niektóre itemki jak działają na Azazelu po prostu. Ja tam nie idę. Weźmiemy The Sun i pójdziemy na bossa. No na to to trzeba użyć. Nie lubię tego. Jak kurwa? Coś nie dojdę do babusi nawet. Gdzie jest wyjście? Luja. Tu to. Jest ślepy już jestem. Jak stoimy z czasem? Może dojdziemy do Boss Rush Rooma. I zademonstruję to z The Full. Jakie piękne combo jest z tą kartą. Trzeba streszczyć dupach. Chuj! Padnę. <laughs> Jaki ze mnie cienias, matko. Dawno w Isaaca nie grałem. Jeszcze Curse of the Maze. A nie, mapy nie widziałem nawet. Jezu. Tutaj średnio. No to chyba będzie tyle. No coś mi nie idzie. Muszę potrenować te skillsy dzikie. Muszę unikać. Chryste. Jak tak? <laughs> Nie wierzę po prostu. Następny nie wiem, kim mogę nagrać. Wszystkie postacie mam. Prócz Blue Baby do chyba. Chyba na pewno. Adena mogę odblokować. Kim to mogę zagrać? Kim? Mogę Samsonem zagrać. Lubię nim grać. Damage ma. A że ja lubię być często obijany. A z jego tym itemem na start to dobry damage jest. Więc następny odcinek nagram z Samsonem. Kłaniam się nisko. Pozdrawiam. Szczęśliwego nowego roku tam. By nie pić dużo piccolo. No, to tyle. Dobranoc.